Pewnie już słyszeliście, a jeśli nie, to posłuchajcie. Rząd Tuska zdecydował, że terminal w Gdyni zostanie oddany na wyłączność w ręce Szwedów. Taka jest repolonizacja zapowiadana przez tą zdradziecką władzę. Podwójny skandal polega na tym, że w przetargu uczestniczyło też polskie konsorcjum Polsca, które zaproponowało korzystniejsze warunki finansowe i posiada odpowiednie zaplecze do obsługi tego terminalu. A mimo to ekipa Tuska przekazała nowoczesny, publiczny terminal promowy w ręce Szwedów. Jak to nazwiecie? Ale to nie wszystko. Kolejna sprawa. Przetarg C P K rozstrzygnięty poza Polską. Znowu zagraniczne konsorcjum przejmuje kluczowy system lotniskowy. Tym razem Spółka Centralny Port, Port Komunikacyjny wybrała wykonawcę systemu bagażowego. Oczywiście kto? Holenderska firma Vanderlande Logistic na czele. W czasie, kiedy polskie firmy walczą o przetrwanie, rząd oddaje, słuchajcie, kluczowe przetargi bez walki. Taki globalny gracz yy, będzie sobie rządził na polskiej ziemi, ale czy faktycznie nie było polskiej alternatywy? No oczywiście, że były. Alternatywy były, ale plan, plan jest taki, że pieniądze, nasza, nasza państwowa kasa ma wypływać za granicę, ma uciekać na zachód. To są ludzie rządzący dzisiaj, to ludzie, którzy, którym nie zależy na tym, żeby polska gospodarka się rozwijała. Oni z premedytacją osłabiają nasz kraj i wiedzą, że za jakiś czas Polska będzie bankrutem, będzie krajem, który będzie musiał godzić się na wszystko. Już się godzimy na wszystko, no ale to za sprawą naszych rządzących. Więc jest to czas na refleksję i mobilizację opinii publicznej. Miejmy nadzieję, że dużo ludzi będzie to udostępniać, że dziennikarze się za to wezmą, że będzie to nagłośnione. Jest jeszcze może szansa na odwrócenie tego wszystkiego, bo przecież Donald Tusk tak mówił głośno ostatnio, że on będzie bronił polskich przedsiębiorców, że my mamy pierwszeństwo. On już nie pozwoli na to, żeby gdzieś ktoś z zagranicy kupował, kupował nasze firmy, żeby płacił podatki tam u siebie. Bo ma wpadać wszystko do naszej polskiej kasy i, i to Polak ma zarządzać we własnym kraju. Ale jest jak jest, jak widzicie, gdzieś tematy zastępcze, jak zwykle, różnego typu przysłaniają historie takie jak ta.